Kurczę, moi drodzy, musiałem zmienić te wieśniackie dekielki. Musiałem zmienić te wieśniackie dekielki wczoraj na te oryginalne Canama. No bo niestety, kurczę, spotkało się to z takim strasznym hejtem. Także, moi drodzy, oryginalny Can-Am, tylko oryginalne dekielki. O, super, o kurczę, odpadły, aj, aj, aj. Aj, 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 odpadły, bo tak się niestety trzymają. Także, kurczę, nie można takich rzeczy robić. Takich rzeczy też nie można robić. O, nie można robić, bo się, kurczę, starszym ludziom takie rzeczy nie podobają. No, co zrobisz, chłopie? Co zrobisz, chłopie? No dobra, trzeba zamontować coś, co nie odpada, bo to jest, kurczę, masakra. Masakra. Zamontujemy, co? Czy nie? Jest profanacja. Także, moi drodzy, wieśniackie dekielki w quadzie premium. Straszne, straszne. To tylko w quadzie nie premium można montować wieśniackie dekielki, pamiętajcie. Tylko w quadzie nie premium. Bo tu nie można nic. Bo to jest quad premium, a to nie jest quad premium. Ten quad nie jedzie i się wywraca, a ten quad... Ten quad jedzie i się nie wywraca. Elo. Także widzicie, kupisz sobie quada za własne pieniądze, ogromne pieniądze, żeby sobie doświadczyć różnych nowych rzeczy i żeby móc wam pokazać dużo fajnych, ciekawych rzeczy, ciekawych różnic. I jak już ktoś nie ma się do czego przyczepić, no to do czego się trzeba przyczepić, moi drodzy? Do dekielków. Tylko zastanawiam się, czy chodzi tutaj o wzór dekielka, o kolory, czy o... Czy tutaj piecze najbardziej? Piecze? Piecze najbardziej. Trudno, moi drodzy, nie pomogę. Miłego dnia! O, tu mam jeszcze jakieś próbeczki. Ty, a może takie do Camana zamontujemy? Co? Takie zamontujemy. Takie zamontujemy. Do Camana albo do Goesa. Nie, to do Goesa, bo to do Canama nie można, bo to tylko do pojazdów. O, takie do nie premium się zamontuje, będzie ładnie, Sikalafon, wszystko git.